Holender mały bagażnik. <clears throat> Witam tu wszystkich zgromadzonych w dzisiejszym filmiku porządki na łąkach. Jak już widzieliście na początku filmiku, przygotowałem się, tu już trochę wyżnęłem. Taka mnie tu kępa na łące rośnie, niepotrzebna do niczego. Może tu kosić nie będę, jakieś drzewa zasadzę, ale takie krzaczory tu nie mogą być. Jak widać, trochę porządku zrobię. Widzicie, mam piłę łańcuchową, siekierę ruska ja. Muszę tu kogoś, jakiegoś myśliwego zatrudnić. Trochę wiatr wieje, ale szumi pewnie w aparacie. Na szczęście nie moja łąka. I jak tu widać, te krzaczory trzeba zlikwidować.
Hamulec czasem, jak widzicie, jest potrzebny. Trochę odbije, zatrzyma. Jak widzicie, w taki sposób się pracuje. Mniej więcej to taki sakłak, ale zawsze się spali.
No, ja pracuję dalej, idę, aparat zaniosę do samochodu. Efekt końcowy, tutaj wszystkie te krzaki pozrzucam na jedną gromadę, żeby było mi tu czysto. No i mniej więcej taka to robota. Tam jeszcze z tamtej strony mam powycinać. I później przyjadę swoim wozem, który niedawno zrobiłem. I to wszystko pozabieram. Ta brzoza naprzeciw to też jest moja, ja też wyżnę. Tutaj też jest sporo, jak widać, krzaków. No, roboty będzie. Póki wiosna przyjdzie. A ja myślę, że wiosna przyjdzie wcześniej. Przynajmniej będę miał porządek. Jeszcze na drugiej łące mam zrobić porządek, ale to może aż tam dojadę jakoś latem może. Co ja wam powiem? W tym odcinku to już wszystko. Trochę dzisiaj zrobiłem, jak widać, porządku na łące. Jeszcze tutaj mi na jutro zostało trochę krzaków, czy na pojutrze. Tutaj jeszcze mam porządek zrobić, jak widać. No i co, w tym odcinku to już wszystko. Wszystkiego najlepszego wam życzę i do następnej produkcji. W następnej produkcji będę ich tu zwoził, ale to jeszcze za jakie 3-4 dni. Na razie wam.